Rosyjskie siły powietrzne właśnie przejęły nową partię zmodernizowanych myśliwców mig trzydzieści jeden. Ten naddźwiękowy przechwytujący myśliwiec służy już od czterdziestu dwóch lat, a jego następca wciąż nie jest widoczny na horyzoncie. To może zapewnić MiGowi trzydzieści jeden bardzo długie życie. Jest ostatnim prawdziwym myśliwcem przechwytującym i pozostaje niezastąpiony dla Rosji. Mowa o Mikojanie Guriewiczu migu trzydzieści jeden, najszybszym seryjnie produkowanym myśliwcu współczesności. W służbie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku imponuje do dziś ekstremalnymi osiągami, od prędkości wznoszenia po pułap operacyjny. Dwa silniki turbowentylatorowe Sołowiow D trzydzieści F sześć zapewniają jej łącznie trzysta kilonewtonów ciągu z dopalaniem. To wystarcza, by osiągnąć prędkość maksymalną trzech machów i wznieść się na wysokość ponad dwudziestu czterech kilometrów w zaledwie dwie minuty od startu. Masa startowa MiG A trzydzieści jeden sięga nawet czterdziestu sześciu ton, dwukrotnie więcej niż Eurofightera. W przeciwieństwie do niego, ta potężna maszyna nie nadaje się jednak do walki manewrowej. mig trzydzieści jeden to połączenie ciężkiej konstrukcji i ogromnej prędkości. Zamiast walki wręcz, zwalcza przeciwników z bezpiecznej odległości, wspierany przez potężny radar zasłon i dalekosiężne pociski powietrze-powietrze. Od pewnego czasu mig trzydzieści jeden pełni również rolę nosiciela hipersonicznego pocisku C H czterdzieści siedem M dwa Kinżał, wykonując misje uderzeniowe. Pancernik przestworzy, jak go nazywają. Konstrukcja MiGa trzydzieści jeden to studium rosyjskiego podejścia do obrony przestrzeni powietrznej, maszyna zaprojektowana do niszczenia celów, nie do tańca w chmurach. Jeżeli F szesnaście to szermierz, mig trzydzieści jeden jest młotem kowalskim. Radar zasłon to oko Moskwy. System radarowy R P trzydzieści jeden o zasięgu dwustu kilometrów pozwala śledzić jednocześnie dziesięć celów i naprowadzać rakiety na cztery najgroźniejsze. W wersji B M B S M zmodernizowana stacja N I P osiem M przetwarza dane z prędkością miliona operacji na sekundę. Jego standardowy arsenał uzbrojenia, od Kinżała do R trzydzieści siedem, obejmuje cztery rakiety dalekiego zasięgu R trzydzieści trzy A dziewięć Amos o zasięgu trzystu dwudziestu kilometrów. Dwa pociski średniego zasięgu R siedemdziesiąt siedem A dwanaście Adder w wersji B M, hipersoniczne Kinżały, prędkość Mach dziesięć nowe R trzydzieści siedem M A trzynaście Axeheat, trafiające cele oddalone o czterysta kilometrów. Rekordy, które nie starzeją się. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku prototyp E dwieście sześćdziesiąt sześć M osiągnął pułap trzydziestu siedmiu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu metrów. Wersja M, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, przyspiesza do trzech machów w czternaście sekund. Jedyny myśliwiec zdolny do trwałego lotu z prędkością ponaddźwiękową na pułapie powyżej dwudziestu kilometrów.
Modernizację, drugie życie latającego fortec. Od dwa tysiące dziesiątego roku. Wymiana awioniki na cyfrową, standard B M, nowe wielofunkcyjne wyświetlacze w kabinie. Integracja z systemem dowodzenia Polot trzydzieści jeden, łączność satelitarna, zdolność do współpracy z systemem S czterysta jako latający radar. Eksploatacja to logistyczny koszmar. Każda godzina lotu wymaga pięćdziesięciu godzin obsługi naziemnej. Spala dwanaście ton paliwa na godzinę przy pełnym dopalaniu. Tylko trzydzieści procent maszyn jest stale gotowych do walki. Ciekawostki operacyjne? Za chwilę dalszy ciąg. Proszę zasubskrybuj ten kanał. Wtedy algorytm YouTube'a pokaże to wideo szerszej publiczności. W dwa tysiące czternastym roku para migów trzydzieści jeden przechwyciła nad Morzem Czarnym amerykańskiego R C sto trzydzieści pięć. Obie maszyny wzniosły się tak gwałtownie, że wywołały zjawisko kondensacji pary już na poziomie pięciuset metrów. Kanadyjskie F osiemnaście regularnie zgłaszają anioły stróże, migi trzydzieści jeden pojawiające się nagle na pułapie dwudziestu pięciu kilometrów podczas patroli nad Arktyką. Jego przyszłość? To wieczny żołnierz. Plany utrzymania w służbie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku obejmują wymianę silników na Izdielie trzydzieści, modyfikacja D trzydzieści F sześć, integrację sztucznej inteligencji do zarządzania systemami pokładowymi, testy w roli nosiciela laserów bojowych od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To nie samolot, to manifest rosyjskiej myśli technicznej. Brutalnie skuteczny. Technologicznie anachroniczny, ale wciąż nie do zastąpienia. Jak mawiają rosyjscy piloci, niebo drży, gdy Foxhound wznosi się do ataku. Mimo to, gdyby wszystko w Rosji potoczyło się zgodnie z planem, mig trzydzieści jeden powinien był zostać wycofany w ciągu kilku najbliższych lat. Już w dwa tysiące szesnastym roku ówczesny główny konstruktor R S K MiG, Siergiej Korotkow, przewidywał, że mig trzydzieści jeden osiągnie kres swojego życia operacyjnego do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Jego następca miał zostać opracowany do dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak ten następca, znany pod kryptonimem P A K D P lub legendarnego MiGa czterdzieści jeden, na progu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wciąż nie jest widoczny. Choć oficjalne komunikaty sugerują, że prace rozwojowe już trwają, biorąc pod uwagę wyzwania, przed którymi stoją rosyjscy konstruktorzy lotniczy, zwłaszcza po inwazji na Ukrainę, mało prawdopodobne jest, by mig czterdzieści jeden wyszedł poza etap projektowy w najbliższej przyszłości. Tym bardziej, że jako myśliwiec szóstej generacji ma on według życzeń osiągać co najmniej cztery machy i cechować się przełomowymi rozwiązaniami.
Różnica między marzeniami a rzeczywistością jest prawdopodobnie oczywista nawet dla Rosjan. O wycofaniu migów trzydzieści jeden przed końcem tej dekady już od dawna się nie mówi. Wręcz przeciwnie. Na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku państwowy koncern Rostec ogłosił, że zasoby konstrukcyjne miga trzydzieści jeden, wykonanego głównie ze stali niklowanej i tytanu, są praktycznie niewyczerpane. Wymianie podlegają jedynie elementy eksploatacyjne, takie jak uszczelki, wiązki przewodów czy osłony kabiny. Za modernizację odpowiada zakład lotniczy Sokoł w Niżnym Nowogrodzie, który niegdyś produkował migi trzydzieści jeden, a dziś zajmuje się ich utrzymaniem i unowocześnianiem. Tam myśliwce przechodzą nie tylko przeglądy, ale także są ulepszane do standardu mig trzydzieści jeden B M. Prace te mają zapewnić im gotowość bojową na co najmniej kolejne dziesięć lat. Ale nawet po tym czasie mig trzydzieści jeden prawdopodobnie nie odejdzie na emeryturę. Zakład silnikowy Perm, producent jednostek napędowych Sołowiow, deklaruje, że jest przygotowany na wieloletnią dalszą eksploatację. Według firmy zapasy silników i części zamiennych wystarczą, by utrzymać migi trzydzieści jeden w linii przez kolejne trzydzieści do czterdziestu lat w rosyjskich siłach powietrznych i kosmicznych. Czy więc mig czterdzieści jeden w końcu zastąpi swojego poprzednika około dwa tysiące sześćdziesiątego roku? Czas pokaże. Proszę o subskrypcję. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu.